Witam serdecznie, jesteśmy z Haneczką na pasiece. Ubrałem ją, bo chciała iść z tatą do pszczół w końcu. Hania, nie tłucz po ulu, bo się zdenerwują. Jesteśmy na pasiece. Penetruję dzisiaj. Jak to wygląda? Czyli tu jest napisane 2x wiadro. Prawda? Kukam. Mimo że tu kwas paruje, zeżarły całe wiadro. A jedne są takie, że nie ruszą wiadra, nie? Albo dopiero zaczęły. Więc ten kwas rządzi się tym, o, że nie zawsze pszczoły, że nie zawsze i tutaj jak już zeżarły jedno wiaderko, to sobie piszę jedynkę. Tak? I w tej chwili też żrą drugie wiaderko, więc według zapisu, jeśli to wiaderko zostanie zjedzone, no to pszczoły są już zakarmione. Widzę, że idzie to bardzo, bardzo sprawnie. Myślę, że po tym moim całym laniu to będzie przyszły tydzień, to będę mógł sobie właśnie, jeśli przez ten tydzień ja tutaj sfutruję to, co chcę, tak, to w przyszłym tygodniu, w weekend, będzie można sobie przejrzeć rodzinki tak o, typowo tak już delikatnie je tylko podejrzeć, już tam nie szukać nie wiadomo czego, tylko właśnie zobaczyć tą środkową ramkę, no nie? I zobaczyć, jak się przylały ładnie. No i to będzie wsio, nie? I to będą pszczoły zakarmione, można powiedzieć. Wszystkie zeżarły te wiaderka, więc one są głodne tego cukru. Tam widzę tylko, chyba mam na początku te trzy rodzinki tamte. No to tam coś kwas i tak dalej, więc mają trochę utrudnione, ale jedne już widziałem wiaderko szarpią, więc pójdą jak burza. Te, co przyniosłem rój głodniak, to żrą drugi słoik. Właśnie one nie wiem, czy by nie były trochę okradane, no ale może nie. Zobaczymy, tak, ile będzie tego na ramkach, nie? No bo dwa słoiki zeżarły, no to powinno być. No poza tym trzeba to też przejrzeć i zobaczyć właśnie w głównej mierze trzeba przejść i zobaczyć tam. Chyba w niedzielę będę to robił. No muszę tam zobaczyć, nie? Czy ta matka w ogóle z tego roja głodniaka, czy to w ogóle tam żyje i jakoś zafunkcjonuje, no nie?
Jeśli zdecyduję, że nie, no to roztrzepię i tyle, tak?
A masz królem miodem?
Czy ja mam co? Mam królem miodem? Czy ja jestem królem miodem? <laughs> Hania, jaki zaciesz. Słuchajcie, prawda jest taka, że Hania jest pierwszy raz ze mną tak przy pszczołach.
To?
Już ją użarła pszczoła na samym wstępie w rękę.
To. No, tato.
Bo ją przydusiła.
Tato!
Tak, Haniu?
Miód kluczem?
Miód z cukrem? Na chwilę obecną? No to będzie, Haniu, miód z cukrem. Będzie właśnie, teraz będzie miód z cukrem. Dobrze. Ładujemy do tych wiaderek. Tu jedno wiaderko zostało zeżarte, a jest napisane 3x, no nie? Więc tu sobie piszę jedyneczkę, że to jedno wiaderko zostało zeżarte, teraz idzie drugie w ruch. Kto wie? Ja może zapisałem sobie 3 wiaderka, tak? Ale może się okaże, że po dwóch już będzie wystarczająco, więc tak to wygląda, nie? Że ja mogę się mylić, jeśli chodzi o to. Tu też już pustka. Tak, pszczoły widać pojadły. Te wiaderka tak bardzo, że aż słoma sucha. <laughs> Więc jest ok. Teraz tak, tu miałem zapisane 2x. Zapisuję jedynkę. I teoretycznie po zjedzeniu tego wiaderka one są już zakarmione.
Tata!
Tak, Haniu?
Nie ci siedzieć.
Nie chcesz już tu siedzieć? To poczekaj chwilę, jeszcze jeden ul i zmieniamy pozycję. I pędzimy dalej, tak, Haniu? Będziesz jeszcze ze mną kilka razy, no to załapiesz, nie, Haniu, o co chodzi?
Mama?
Te miały słoik, więc do słoika. Te miały słoik i tu było napisane 2 słoiki. Ja tu napiszę jedynkę. No i tak, w rzeczywistości, jeśli wciągną ten drugi słoik, no to już są zakarmione, tak? To już powinien być koniec. Wlejmy im maksa słoja i lecimy dalej z Hancią. Tak. Te zakarmianie ostro jadę, nie patyczkuję się.
Fali to fali. Wiecie, fali, fali.
Biorą. Jedziemy kolejne wiadro. Zwiną wiadro, jedziemy kolejne. Już widzę też, że tego cukru jest trochę jakby mało. Widzicie, taki robię syrop troszeczkę słomkowy, gęsty, że aż powietrze się w nim trzyma, tak? To tak musi taki być. Dobrze. Pobiorą wiaderko sobie. No i elegancko. Nie wiem, na ile mi tego starczy, jeśli chodzi o dzisiejsze tego podlewanie. Prawda jest taka, że myślałem, że tego cukru będę miał rozrobione, to mi starczy. No jednak mogę się mylić. Trzeba będzie jeszcze dokupić. Pewnie z 50 kilo, tak mi się wydaje, że będę musiał dokupić cukru. No ale to nic, nie? O, ty skubana jesteś, Hania. Haniu! Bo przyleci pszczoła. Przyleci. No dobra, to wszystko. Pędzimy sobie z Hanią dalej. Jak mi się skończy, chodź już, bo jeszcze bujniesz ten ul i spadniesz. No dobrze, kończymy z Hanią aferę na ten rządek. Uważaj, Haniu, nie przewróć tego. I jak będziesz tam mieszać patyczkiem, to pszczoły się zlecą do patyczka, wiesz o tym? I osy. I co wtedy? Trzeba będzie uciekać. No dobrze, to by było to wszystko. Słuchajcie, pszczoły pobierają wiaderka rewelacyjnie. My pędzimy z Hanią dalej. No tak, niektóre ule, co mam zapisane jedno czy dwa wiaderka, no to w tej chwili już są. Gorzej będzie z tymi ulami, co mam zapisane 3. No i to by było to wszystko i życzę miłej nocy i miłej pracy razem z pszczołami.